This is not a test. This is the official opening of the channel. Enjoy!
Jeśli już to oglądasz, to zapnij pasy, bo będzie się dużo działo. Będą widoki.
I see an amazing place.
Jeszcze więcej widoków.
Feels like a dream.
Będą samochody. Damy ogień na tłoki. Będą wędrówki górskie.
Nie no, ja tu nie jestem fanem gór chyba. Nie no, nie jestem fanem gór.
Będziemy jeździć klifami. I pływać motorówką.